Cześć wszystkim, tu Wiola. Dzisiaj chciałam pokazać Wam album, który zrobiłam. Do ozdobienia okładki użyłam kwiatków, które sama zrobiłam. Tutaj koraliki, mała kokardeczka, motylki. <clears throat> Album jest zawiązywany na wstążeczkę It's a Girl. Tak wygląda brzeg. O, nie widać tego. Zawiązana kokardka. Na pierwszej stronie są maty ozdobione dziurkaczem brzegowym i do tego delikatna kieszonka na ukos. Tutaj użyłam washi. Następna strona wygląda tak. Boczna kieszonka tak. I na każdej stronie przyklejona mata. Już gotowa na zdjęcie. Tutaj w środku też jest mata w jednym kolorze. A tutaj jeszcze małe serduszko. Troszkę się błyszczą. Następna strona jest taka. Też boczna kieszonka. W środku tak. Miejsce gotowe na zdjęcie. I trzy motylki malutkie. Na tej stronie też jest kieszonka boczna. W środku tak. I miejsce na zdjęcie. Tutaj podklejone na piance 3D mały banerek. W każdej stronie są dodatkowe maty. Następna jest tutaj tak samo. Kieszeń boczna, tak, mały banerek i miejsce na zdjęcie. Tutaj tak samo, tylko na tagu mam serduszka i tutaj banerek. Następna strona. Tak, z kwiatuszkami. Na jakiś komentarz albo malutkie zdjęcie. Mata na zdjęcie gotowa. Kieszonka boczna. Znowu tak, z kwiatuszkiem.
Tutaj <clears throat> tak i tak ozdobiony małą dzidzią, motylkami i kwiatuszkiem. I tutaj są kwiatuszki. Na tej stronie nie wklejałam żadnej maty, bo ten papier tak bardzo mi się podobał, że ktoś może sobie dopasuje zdjęcie, żeby nie zasłaniać tego małego obrazka z dzidzią. I tutaj mamy kopertkę 3D zawiązywaną na wstążeczkę. I tutaj można sobie włożyć jakieś pamiątki na przykład. I ostatnia strona, kieszeń dolna. Tutaj już przyklejona mata na zdjęcie, tutaj dodatkowa mata. Kieszeń ozdobiona jest taśmą washi. Super kolorki. A tył okładki, tak, tył albumu. Tutaj można sobie coś wpisać, do kogo należy ten album. I tak to wygląda. Także mam nadzieję, że album się bardzo spodoba wszystkim. Do zobaczenia do następnego filmiku. Pa!